Długo nie nagrywałem filmików, no to nagram. Jestem pod urzędem skarbowym, muszę złożyć PIT, bo mi nie chce przyjąć przez internet. No i za wcześnie przyjechałem, ale nie o tym. Słuchajcie, tak jak wcześniej mówiłem, schodzę z metadonu i schodziłem ze 100, no mówiłem, ale powiem jeszcze raz, schodzę ze 130, byłem na takiej dawce, jestem na 65. Szybko schodziłem, bo schodziłem piątkę co 2 tygodnie albo i dziesiątkę co 2 tygodnie, ale to się tak odbiło, że teraz muszę sobie dobierać. Czyli dla tych może co nie wiedzą, no to muszę sobie dokupować metadon, bo to mi nie starcza. Mało w sobie mam takiego. No i zamiast 65 to tam wychodzi, że jestem na koło stówy, a lekarz o tym nie wie, że dobieram. Myśli, że jestem na 60, boję mu się to powiedzieć, nie? No i tak to wygląda.